Zarabianie online dziesięć tysięcy miesięcznie jest zajebiście proste. Nawet głupek jest w stanie się tego nauczyć. Po przejściu tego wideo i wdrożeniu tych informacji gwarantuję Ci, że jesteś w stanie zarabiać dziesięć tysięcy miesięcznie. Na samym końcu pokażę Ci, jak możesz przeskoczyć z dziesięciu tysięcy na trzydzieści i w górę, po to, żebyś zbudował swoją wolność finansową. Tak się składa, że teraz zarabiam dwieście tysięcy złotych miesięcznie. sto tysięcy przelewam sobie na konto, sto zostawiam w firmie. I mówię Ci o tym wszystkim, żebyś zrozumiał, że informacje z tego nagrania to czysta praktyka. Tutaj nie będzie teorii z amerykańskich książek, tylko będzie stricte praktyka. Są trzy główne powody, jeżeli nie zarabiasz aktualnie dziesięć tysięcy złotych miesięcznie. Po pierwsze, są to Twoje przekonania, po drugie jest to Twoja tożsamość, a trzeci powód jest najważniejszy, ale o tym powiem później. Zacznijmy od tożsamości, bo tożsamość jest najłatwiej zmienić. Mówiąc prościej, tożsamość to jest to, w jaki sposób siebie postrzegasz i w co wierzysz, że jesteś w stanie osiągnąć. Z pewnością oglądałeś film Matrix. Na początku Neo nie wierzył, że jest wybrańcem. Nie wierzył, że jest w stanie naginać prawa Matrixa. Zobacz sobie tą scenę, kiedy on się budzi, jest zmęczony, wychudzony, obudził się z Matrixa i zrozumiał, że całe życie żył w iluzji. I teraz dopiero zaczyna się cała jego droga. Musiał się zmienić mentalnie, musiał trenować umysł, musiał trenować ciało. Morfeusz pokazywał mu, w jaki sposób naginać prawa Matrixa. I to samo chcę zrobić dla ciebie w tym wideo. Chcę ci pokazać, jak możesz sam naginać prawa Matrixa. Matrix się więzi na wielu różnych poziomach. Chciałbym teraz rozpocząć z tobą pracę od podstaw, żeby pokazać ci dokładnie, co musisz zrobić, żeby zarabianie powyżej dziesięciu tysięcy miesięcznie było dla ciebie możliwe. Ale ostrzeżenie, jeżeli nie posłuchasz, nie ma powrotu już do tego, co było. Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, to jest zerwać z tanią dopaminą. Większość osób w dzisiejszych czasach ma problem z energią oraz koncentracją. Dopamina jest neuroprzekaźnikiem, który jest odpowiedzialny za to, czy ci się chce, czy ci się nie chce. Ale jeżeli cały czas scrollujesz, cały czas robisz rzeczy, które powodują, że ta dopamina skacze, to potem nie jesteś w stanie się skupić ani skoncentrować. Jeżeli chcesz naprawdę dużo zarabiać, to musisz wyregulować sobie dopaminę. W jaki sposób wyregulować dopaminę oraz układ nagrody? Przede wszystkim musisz przestać pewne rzeczy robić. Najważniejsza rzecz to przestań pić alkohol, to nie tylko zaburza dopaminę, ale również zaburza sen. Kolejnym elementem jest scrollowanie telefonu. Jeżeli scrollujesz telefon, to nie dziw się, że potem nie masz koncentracji i nie potrafisz się skupić. Zauważ, że algorytmy mediów społecznościowych są tak skonstruowane, żebyś w tych mediach spędzał jak najwięcej czasu. A spędzasz w nich dużo czasu, ponieważ podbijają ci dopaminę. Dlatego przestań głupio scrollować. Kolejnym oczywistym elementem jest marihuana. Wiele młodych osób pali na co dzień i uważa, że to nie jest nic złego. Teraz posłuchaj uważnie. Ten element nie jest oczywisty, ale są to toksyczne związki. Być może od dłuższego czasu masz partnera, z którym nie chcesz być, ale z jakiegoś powodu jesteś, to być może to jest dobry moment, żeby teraz podjąć właśnie decyzję, dobra, to jest koniec, bo przechodzę w tryb mnicha, ponieważ chcę coś osiągnąć, chcę przebudować siebie i powiem Ci tak, z perspektywy czasu też miałem taki związek. Bardzo długo zwlekałem, żeby ten związek zakończyć i z perspektywy czasu tylko żałuję jednej rzeczy, że zrobiłem to zbyt późno. To, co Ci polecam również wprowadzić do Twojego życia, to jest codzienna praktyka medytacji lub mindfulness. Być może słyszałeś kiedyś o takiej osobie jak Phil Jackson. Phil Jackson był zarówno trenerem Michaela Jordana, a potem Kobe Bryanta. I kiedy przejął Chicago Bulls, zauważył, że Michael Jordan jest wybitnym koszykarzem, ale ma bardzo duży problem z presją.
I powiedział mu, staraj się medytować na siedząco, przynajmniej piętnaście minut dziennie. Co to spowodowało? Michael Jordan zauważył, że to daje mu mentalną przewagę nad przeciwnikami z tego względu, że po prostu jest tu i teraz. Następny element, który warto wprowadzić, a który kiedyś dla mnie był takim codziennym rytuałem, są to codzienne spacery. Kiedy pierwszy raz Mark Zuckerberg poznał Steve'a Jobsa, ten mu powiedział, przejdźmy się. I właśnie Steve Jobs był znany z tego, że kiedy musiał coś przemyśleć, albo kiedy musiał porozmawiać z kimś bardzo ważnym, zabierał go na spacery, ponieważ podczas spaceru było mu łatwiej się skoncentrować. No już nie powiem o tym, że w tym momencie spalasz sporo kalorii. Kiedy idziesz i spacerujesz, nie słuchaj podcastów, nie słuchaj żadnej muzyki, tylko po prostu idź przed siebie i spaceruj. W tym momencie będą ci do głowy wpadały naprawdę najlepsze twoje pomysły. I teraz chciałbym, żebyś w ciągu dziewięćdziesięciu dni postawił sobie jakieś wyzwanie, które będzie ściśle związane ze sportem. To może być przebieg na przykład półmaraton albo maraton, to może być zbudowanie six-packa, to musi być ambitne wyzwanie. I zobacz sobie teraz ciekawą rzecz, że w biznesie progres przychodzi bardzo, bardzo wolno, ale jeżeli chodzi o sport, to ten progres przychodzi stosunkowo szybko. Dlatego chciałbym, żebyś właśnie postawił sobie takie wyzwanie sportowe, ponieważ to będzie budowało twoją samodyscyplinę i będzie regulowało twój układ nagrody. Zauważyłem również, że panując nad ciałem, panujesz nad emocjami i panujesz nad umysłem. A to jest sytuacja win-win. Twoje ciało się zmienia, a przy okazji panujesz nad swoim umysłem. No i nie oszukujmy się, dyscyplina w jednym elemencie twojego życia automatycznie przekłada się na dyscyplinę w innych kategoriach. Więc to jest naprawdę bardzo dobre, bo automatycznie panujesz nad dietą, panujesz nad ćwiczeniami i panujesz nad swoimi celami. Kolejny mój ogromny życiowy game changer pochodził z siły mastermindu. W mastermindzie Edisona był również Henry Ford i Firestone, właśnie ten od opon. Brali samochody Forda i jechali w totalną dzicz. Tam rozkładali namioty, gotowali sobie i rozmawiali na temat różnych biznesowych idei oraz wynalazków przyszłości. Więc fajnie by było, jakbyś znalazł sobie dwie, trzy osoby, które myślą podobnie. Najlepiej, żeby to były osoby, które są przed tobą, a następnie zbudował z nimi mastermind. Mastermind polega na tym, że się spotykacie, na przykład na Zoomie, i wymieniacie się doświadczeniami. Masz jakiś problem i cała grupa próbuje ci go pomóc rozwiązać. Więc jest to coś, co spowodowało, że właśnie znalazłem się w tym miejscu, w którym teraz jestem. Z mastermindem jest tak, że nie tylko pomagają ci rozwiązywać problemy związane z biznesem, z inwestycjami i tego typu rzeczy, ale przede wszystkim cały czas utrzymują cię w motywacji. Kolejnym elementem, który pozwoli ci zbudować pewność siebie i wiarę, że ci się uda, jest próba spełnienia czyichś marzeń. Moja żona obiecała kiedyś córce, że weźmie ją do Disneylandu. Ale w tamtym momencie dopiero zaczynała swoją karierę, dopiero zaczynała pracę, wracała po prostu po ciąży. I moja córka, kiedy usłyszała, że pojedzie do Disneylandu, zapytała tylko kiedy. I moja żona w tamtym momencie nie chciała brać naszych wspólnych pieniędzy, więc postanowiła, że sama na to zarobi. I potrzebowała trzech miesięcy, żeby spełnić jej marzenie. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale jeżeli komuś coś obiecasz i jest to dla ciebie osoba ważna, to automatycznie zrobisz wszystko, żeby to spełnić. Staniesz na rzęsach, a to automatycznie zbuduje twoją pewność siebie i odbuduje ci poziom dopaminy. Więc teraz już wiesz, jak przejść w tryb mnicha. Teraz przejdźmy do kolejnej części, czyli przejdźmy do twoich przekonań. Przekonania najczęściej się kształtują w dzieciństwie, a to, co się wykształciło w dzieciństwie, bardzo trudno jest zmienić. Ale ja ci pokażę, że twoje przekonania utrzymują cię w bardzo niekorzystnym punkcie I dopóki się ich nie pozbędziesz, nie jesteś w stanie iść dalej. Pierwszym powodem, dla którego nie jesteś w stanie zarabiać trzydziestu tysięcy miesięcznie, jest to, że po prostu w to nie wierzysz. Umysł ludzki jest tak skonstruowany, że w pewne rzeczy wierzymy, a w pewne rzeczy nie wierzymy. I czasami nawet tego nie podważamy. Przykładowo, wiele lat temu wszyscy wierzyli, że nie da się pokonać mili w mniej niż cztery minuty. Mila to jest około jeden przecinek sześć kilometra. W tamtych czasach ludzie wierzyli, że to nie jest fizycznie możliwe do zrobienia. Po prostu uważano, że ciało człowieka nie jest tak szybko w stanie biec. I wtedy pojawił się Roger Bannister, który postanowił, że to zrobi, że złamie przekonanie, w które wierzą wszyscy. I wyobraź sobie, że kiedy Bannister złamał milę poniżej czterech minut i oczywiście pobił rekord Guinnessa, to następnie zrobili to inni. Dlaczego to zrobili inni? Ponieważ uwierzyli, że to jest możliwe do zrobienia. I tak jest ze wszystkim. Jeżeli w ty coś wierzysz, na przykład wierzysz, że możesz zarabiać tylko pięć tysięcy miesięcznie, to nie będziesz zarabiał automatycznie dziesięć tysięcy czy pięćdziesiąt tysięcy. Nawet jeżeli bardzo mocno chcesz. Kolejne przekonanie, które bardzo często ma klasa średnia, a w które nie wierzą bogaci, to jest to, że musisz więcej i ciężej pracować, żeby coś osiągnąć. I teraz przyjrzyj się swojej rodzinie, swoim sąsiadom i zastanów się, co oni robią, żeby zarabiać więcej pieniędzy. Po prostu więcej pracują, sprzedają swój własny czas. To, co robią bogaci, to szukają dźwigni. Widzisz, kiedy Henry Ford zaczął produkować samochody, to złożenie jednego samochodu trwało dwanaście godzin. I wtedy zastanawiał się, co on może zrobić, gdzie jest dźwignia i wymyślił linię produkcyjną. Przy linii produkcyjnej stali ludzie i przez cały dzień robili jedną czynność. I to spowodowało, że czas wyprodukowania samochodu skrócił się z dwunastu godzin do jednej godziny i trzydziestu trzech minut. Ostatecznie też wyszli na tym świetnie jego pracownicy, ponieważ w tamtych czasach standardem była praca po dziesięć godzin, a Ford skrócił tą pracę do ośmiu godzin, przy okazji podwajając im pensję. Więc w tamtym momencie to była najlepiej zarabiająca kadra w całym kraju. Na pewno słyszałeś też takie przekonanie, że pieniądze to nie wszystko, ale też słyszałem, że wszystko bez pieniędzy to chuj. Prawda jest taka, że to jest przekonanie, które ci nie służy. Pieniądze są w życiu bardzo i to bardzo ważne. I przekonał się o tym bardzo i to bardzo boleśnie Dalaj Lama. Widzisz, Dalaj Lama był uważany za człowieka, który zajmuje się duchowością, który ceni w życiu prostotę i nie potrzebuje pieniędzy. Kiedy został uchodźcą i uciekł z Chin do Indii, w tym momencie został bez jedzenia, bez leków i kiedy chciał pomagać innym ludziom, zrozumiał, że potrzebuje do tego wszystkiego pieniędzy, że modlitwa nie wystarczy. I zaczął chodzić do różnych miliarderów i prosił ich o to, żeby dali mu pieniądze, żeby mógł pomagać innym ludziom. W pierwszej części tego wideo zajęliśmy się tożsamością, w drugiej części przekonaniami, a teraz pora przejść do trzeciej i najważniejszej części, czyli do umiejętności o wysokich dochodach. Czym są umiejętności o wysokich dochodach? Zastanówmy się razem, kto w Polsce zarabia najwięcej. Mama powie ci, że to są lekarze albo prawnicy, co nie jest prawdą. Okazuje się, że taki przeciętny lekarz ma na rękę około sześć tysięcy, prawnik dziesięć tysięcy. Więc jak widzisz, to nie są najbogatsze osoby w tym kraju. Co więcej, jeżeli jesteś takim lekarzem, to nie jest tak, że po sześciu latach medycyny będziesz tyle zarabiał. Najpierw musi być jakaś specjalizacja, praktyki i tak dalej, i tak dalej. Więc to są pieniądze, które są zarezerwowane dla osób ze specjalizacją, nie dla takiego przeciętnego lekarza.
Więc nie ma sensu, żebyś wierzył w te bzdury. I nie, nauczyciel też nie zarabia dużo, a co do księdza, no to tu sytuacja jest oczywiście odwrotna, ale jeżeli jesteś kobietą, to masz trochę przerąbane. Kto zarabia w tym kraju dużo? Copywriter Direct Response. Copywriter Direct Response bierze od piętnastu do pięćdziesięciu tysięcy złotych za napisanie jednej oferty i napisanie takiej oferty zajmuje około dwóch tygodni. I teraz bardzo często ci ludzie mają w umowach wpisane, że na przykład biorą pięć procent od całkowitego zysku firmy. I widzisz, ja byłem copywriterem Direct Response i się tego nauczyłem. Na samym początku moje teksty były naprawdę fatalne. Copywriter Direct Response pisze teksty perswazyjne, pisze oferty, maile i tak dalej. Ale kiedy ja zaczynałem, naprawdę mi to nie szło, byłem w tym fatalny, a potem zarabiałem duże pieniądze. Najwięcej zarobiłem za stworzenie całej kampanii sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Kolejną osobą, która może zarabiać dużo, jest specjalista od A I. Człowiek, który wprowadza do firm automatyzację. Znajomego, który faktycznie wdraża A I w firmach. Jest to człowiek, który był wcześniej fotografem. Ale co on robi? On wprowadza te wszystkie zmiany do firm za granicą, nie w Polsce, w Stanach Zjednoczonych. I dzięki temu ma super przelicznik, ponieważ zarabia w dolarach, a wydaje w złotówkach. I dzięki temu taki człowiek jest w stanie zarabiać trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie. Kolejną osobą, która świetnie zarabia, jest osoba, która kupuje reklamy dla innych firm. Taka osoba może zarabiać około piętnaście do trzydziestu tysięcy miesięcznie. Jeżeli tego nigdy nie robiłeś, to powiem Ci tak, ja potrzebuję trzydziestu dni, żeby kogoś, kto zaczyna, nauczyć tego robić, żeby zaczął robić to samodzielnie. Naprawdę to nie jest stosunkowo trudne, jest to łatwe, nie potrzebujesz studiów, a da Ci to świetne zarobki. Jest pewna osoba w mojej firmie, której płacę najwięcej, jest to High Ticket Closer. High Ticket Closer rozmawia z klientem, wyciąga jego bóle, frustracje, a następnie pokazuje, jak nasza oferta rozwiązuje problemy klienta. Pod warunkiem, że faktycznie rozwiązuje, bo jak nie rozwiązuje, to taki człowiek po prostu powinien podziękować klientowi podczas rozmowy. I taka osoba zarabia u mnie w firmie najwięcej, z tego względu, że to jest osoba, która jest bezpośrednio odpowiedzialna za sprzedaż. I żeby nauczyć się sprzedawać w taki sposób i zarabiać przez telefon, to potrzebujesz około trzydziestu dni. Popatrz sobie na taką osobę jak Jordan Belfort. Jak on zbudował ogromny majątek? On na początku był high ticket closerem, a następnie dopiero zaczął szkolić inne osoby. I teraz to, co jest bardzo ważne. On oszukiwał ludzi, ale gdybyś tak sprzedawał naprawdę świetne produkty, do których jesteś w stu procentach przekonany, to mógłbyś na tym nieźle zarabiać, a przy okazji pomagać innym osobom. Są pewne umiejętności, które pozwolą ci zarobić od dwudziestu do stu tysięcy miesięcznie. Tego nie nauczysz się w ciągu miesiąca. Tego może nie nauczysz się w ciągu nawet dwóch miesięcy. Ale potrzebujesz około sześciu miesięcy i możesz stać się funnel hackerem. Czyli osoba, która wchodzi do firm, która ustawia wszystkie lejki sprzedażowe, a następnie zarabia dla firmy pieniądze. Ja na przykład mam klienta, który przyszedł do mnie, nauczył się ode mnie wiedzy, jak robić lejki sprzedażowe, a potem zaczął to wdrażać u innych osób i bierze teraz procent od tego, co zarabia klient.
I u jednej klientki robią ponad milion rocznie, więc jeżeli bierze piętnaście procent, no to zobacz sobie, jakie ma pieniądze. Swego czasu właśnie byłem takim funnel hackerem i miałem czterech klientów w tym samym czasie i brałem piętnaście procent prowizji od każdego klienta. Moi klienci zarabiali ponad sto tysięcy miesięcznie, a ja byłem świetnie wynagradzany i przy okazji nie musiałem sam kupować reklam. Zauważ, że każdy ten biznes możesz zacząć bez kapitału. To, co jest najważniejsze, to jest twoja wiedza. Jeżeli to wszystko wydaje się dla ciebie trudne oraz egzotyczne, to jest jedna rzecz, którą się można nauczyć bardzo szybko i jest stosunkowo łatwa do zrobienia. Możesz nauczyć się edytować czyjeś filmy, a następnie zarabiać około dziesięć do piętnastu tysięcy miesięcznie. Swego czasu jeden z Was pracował dla mnie i płaciłem mu dziesięć tysięcy miesięcznie za montowanie moich filmów. Więc jak widzisz, można na tym świetnie zarobić. W tym wideo pokazałem Ci, co jest ważne, żeby zarabiać dziesięć tysięcy miesięcznie, nawet to przekroczyć. Ale jeżeli chcesz dojść od dziesięciu tysięcy do trzydziestu i w górę, to zapraszam Cię do kolejnego odcinka, ponieważ już niedługo znajdziesz go właśnie na tym kanale, a tam Ci pokażę, jak zarabiać jeszcze więcej, ponieważ przejście z tego poziomu na kolejny poziom wymaga zupełnie innych umiejętności i zupełnie innych rzeczy się musisz nauczyć.